Pieniądze z KPO, Krajowego Planu Odbudowy, który miał ratować polską gospodarkę po okresie największej choroby świata, te pieniądze wydane na branżę HORECA, branżę restauracyjną, hotelową, turystyczną, wstrząsnęły Polską. Pojawiły się informacje, że to 107 jachtów i motorówek, że półmilionowe granty przyznawano na projekty, co do których nawet złotówki taki przedsiębiorca nie wydałby, gdyby to były pieniądze z jego własnej kieszeni. Pojawiały się informacje o dofinansowanym z naszych podatków, z naszych długów klubie swingerskim oraz solarium w pizzerii. Wszystkie te materiały, wszystkie te informacje wypłynęły na rynek i zaczęły bardzo mocno obciążać rząd Tuska. Ja nie ukrywam, że kiedy wtedy widziałem, co dzieje się w branży HORECA, tej branży restauracyjno-hotelarsko-kawiarnianej, byłem przekonany, że to dopiero początek wielkiej afery, początek dużo większego projektu i dużo większego problemu. I co? <laughs> I nie zawiodłem się. Wyszły informacje na temat pieniędzy przekazywanych z KPO dla tak zwanej kultury czy instytucji i ludzi kultury. Nie są to informacje dobre dla nas, bo to my za to płacimy, ale są ciekawe. Ciekawe w tym znaczeniu, że pokazują, jak bardzo można przekręcić państwo, jak bardzo można zadłużyć ciebie i mnie, i moje dzieci, i ich dzieci, czyli moje wnuki, żeby tylko napakować kasę w usta i w ręce swoich. Sprawa ciekawa, sprawa bulwersująca, więc zapraszam. Cześć, tu Radek Pogoda, witajcie w Pogodnych Szortach. Szortach, które dzisiaj nie będą specjalnie pogodne, choć będziemy się pewnie miejscami uśmiechali, ale uśmiechali z politowaniem i uśmiechali ze złości, bo tak naprawdę mówić będziemy o pieniądzach naszych, wydawanych na ludzi, na projekty, na pomysły, których żaden normalny człowiek nie sfinansowałby pieniędzmi własnymi, choćby nawet był nie wiem jak pijany, choćby nawet był nie wiem jak absolutnie szalony. Tak naprawdę sprawa cała zaczęła się oczywiście od tych pieniędzy wydanych z funduszy KPO na branżę hotelarsko-restauracyjno-kawiarnianą. Natomiast gdy tylko wypłynęły informacje o tych 107 jachtach i motorówkach, o tym dofinansowaniu klubu swingersów czy dofinansowaniu solarium w pizzerii, ludzie natychmiast zaczęli zastanawiać się, co jeszcze będzie się działo w tym projekcie, co jeszcze będzie ukryte jako taka ohydna żaba na dnie tego wielkiego worka z pieniędzmi, który na głowy swoich kolegów i przyjaciół wysypali ludzie z rządu, wysypali ludzie z instytucji tak zwanego otoczenia rządu. Jeśli popatrzymy sobie na te kategorie, w których KPO było przyznawane, nie ukrywam, że ja sobie największe nadzieje to złe słowo, ale największe obawy wiązałem z dwoma tematami. Po pierwsze ze środowiskiem tak zwanej kultury i szeroko pojętych ludzi kultury, kultury oczywiście wszędzie w cudzysłowie, oraz z pieniędzmi, które wydawać będą nasze samorządy, a przede wszystkim instytucje państwowe, instytucje, którymi sterują urzędnicy, którymi sterują politycy, którymi sterują krewni i znajomi królika. Te setki organizacji, te setki instytucji publicznych, o których istnieniu nawet nie mamy pojęcia, które mają gdzieś kilka, kilkanaście pokoi i ze trzy samochody służbowe w jakimś budynku, za które płacicie wy z waszych podatków, i pieniądze te pojawiają się w miejscach i u ludzi, których w ogóle nigdy byśmy nie wsparli. Poprzeglądałem sobie materiały tego KPO związanego z kulturą, korzystając też tutaj z pomocy niezawodnego analityka i osintowca Wojtka Balcerzaka. Zerknęliśmy w to, co tam jest, poprzeglądnęliśmy, przeanalizowaliśmy te materiały, no i sami zobaczcie, co udało się znaleźć. Od samego startu powiem otwarcie, nie zawiodłem się. Nie zawiodłem się, bo trafiłem na wszystkie pewniaki, których się w takim zestawieniu spodziewałem. Przede wszystkim nie zawiodłem się, bo znalazłem tam ludzi, którzy od zawsze w ramach tego słowa kultura działają, którzy zrobili sobie własne, całkiem nieźle wymoszczone, całkiem nieźle wypakowane pieniędzmi tak zwane kurwidołki, w których świetnie się odnajdują. Ludzie, którzy każdą władzę liżą po tyłku, którzy każdej władzy w ten tyłek wchodzą. Ludzie, którzy nawet gdy byli wrogiem władzy pisowskiej przez chwilę, to ta władza pompowała w nich pieniądze. Ludzie tacy jak Krystyna Janda, ludzie tacy jak osoby związane ze środowiskiem miejskich teatrów, miejskich organizacji kultury w tych ostojach wsparcia dla Tuska, wsparcia dla TPO, tak jak Gdańsk. Ci wszyscy ludzie tam są, te wszystkie instytucje tam są, zebrały spore pieniądze, o czym będziemy mówili szczegółowo już za moment. Sama pani Janda, którą tutaj wzięliśmy na tapet, to oczywiście pojawiła się w tym zestawieniu. Na jej fundację poszły dwa wnioski, jeden został odrzucony, ale drugi na 58 tysięcy jak najbardziej został przyznany. Te 58 tysięcy złotych pani Janda wyda, właściwie jej fundacja, bo przecież nie wiemy, czy to ona sama, wyda na to, aby załątować oświetlenie zgodne, i tu słowo klucz, z celami zrównoważonego rozwoju. Tych słów kluczy w całym zestawieniu wniosków, zarówno na granty, jak i wniosków na stypendia jest cała masa. Samych wniosków, które zawierają te magiczne słowa eko, zrównoważony rozwój, klimat, kryzys klimatyczny i tak dalej, jest grubo ponad 300. Ja przeglądnąłem sobie je dość szczegółowo, przynajmniej na poziomie tych nazw, na poziomie tych opisów, które są dostępne w zestawieniach, bo nie ukrywam, nie chce mi się marnować czasu, którego mam niezbyt wiele na to, żeby wchodzić w każdy z tych opisów i przechodzić przez ten bullshit, przez te zlepki słowne, które niewiele wnoszą. Natomiast pośród tych wniosków, nawet tych wykorzystujących słowa kluczowe, te słowa, które uruchamiają pieniądze NGO-sów, pieniądze rządowe na projekty, których nie chcemy dotykać nawet palcem, są tam wybitne smaczki. Pomysły tak chore, tak odklejone, tak całkowicie od czapy, że nawet po pijaku nie wydalibyście na nie złotówki, a teraz jednak okazało się, że są tak ważne dla polskiej kultury, że dostały kupę kasy. Chcecie je poznać? Ja zapraszam, jedziemy. Przede wszystkim pomysł, który przyprowadził mi, czy projekt, który pokazał mi Wojtek Balcerzak jako wybitny osintowiec, on zwrócił uwagę na to, że państwo polskie potrafi wydać 30 tysięcy złotych na spódnicę. Tak, to nie jest pomyłka, to nie jest przejęzyczenie. Spódnice celebrujące wezbranie, nie jestem pijany, czytam z tego dokumentu wprost. Tak, spódnice celebrujące wezbranie to projekt wart 30 tysięcy złotych, który uzyskał te pieniądze ze środków KPO. Co zawiera ten projekt? No ni mniej, ni więcej, tylko uszycie kolekcji spódnic edukacyjnych, czymkolwiek ma mać edukacyjna spódnica może być, a do tego kurs szycia, modernizacja autorskiej strony www autorki tego projektu oraz moduł sklepu internetowego oraz przygotowanie i dokumentacja performansu artystycznego. Tak, szycie będzie performansem, kurs szycia będzie nauką, która zostanie w głowie tej pani, a strona internetowa i sklep internetowy, przez który sprzedane zostaną te spódnice celebrujące wezbranie, te spódnice edukacyjne, to będzie jej własny, prywatny zysk. Następne 30 tysięcy poszły na projekt o nazwie Schron na upał. Tak, moi drodzy, i to co ciekawe, nie na budowanie tych schronów na upał, który komuś mogłyby pomóc, tylko na opracowanie case study oraz koncepcji, stworzenie koncepcji struktury, którą nazywamy schronem na upał. Owe schrony będą rodzajem prototypu niewielkiego, zrównoważonego domu dla społeczności dotkniętych kryzysem klimatycznym. Zobaczcie, byłem nie tak dawno temu w Ugandzie, widziałem schrony, w których chronią się społeczności dotknięte kryzysem klimatycznym, czyli ludzie, którzy po prostu żyją w Afryce. Schrony te nie wymagają opracowywania koncepcji za 30 tysięcy złotych, bo są konstrukcją wypracowaną przez wiele pokoleń Afrykanów, a w Azji przez wiele pokoleń Azjatów, w Ameryce Południowej, Łacińskiej i Północnej przez wiele pokoleń Amerykanów z tamtej strony globusa. Każdy z tych nacji przygotowywała się na zmieniające się środowisko klimatyczne, bo mimo tego, co mówi się w mediach, ten kryzys klimatyczny był zawsze. Zawsze było trochę za ciepło, żeby było nam wygodnie, lub trochę za zimno, trochę zbyt wietrznie lub trochę zbyt mało wiatru, trochę za dużo padało albo było trochę za mało wody. Ludzkość przystosowuje się do każdych warunków i nie trzeba na to wydawać 30 tysięcy, chyba że jesteśmy w Unii Europejskiej i w Polsce, w której takie numery przechodzą bez problemu. No ale powiecie sobie, no dobra, panie Pogoda, 30 tysięcy, co taki artysta ma sobie kupić za marne 30 koła? Waciki? Oczywiście trzeba, a nawet warto polecieć grubiej, bo można dostać dużo więcej pieniędzy z takich projektów jak właśnie KPO. Idźmy od samej góry. Maksymalna wartość projektu to 100 tysięcy złotych, nie będzie więc jachtów za pół baniaczka, ale 100 tysięcy złotych można dostać na przykład za Międzynarodowy Festiwal Sztuki Larpowej na rzecz, oczywiście słowo klucz, zrównoważonego jutra.
Jeśli pytacie, czym jest sztuka larpowa, to powiem wam, że jest sobie taka Fundacja Kultury i Edukacji Wonder LARP, a LARP to nic innego, tylko Live Action Role Playing, czyli ubieranie się w stroje z epoki i odgrywanie scenek, odgrywanie historii, które w danej epoce się rozgrywają. No taka zabawa w kowbojów i Indian, w policjantów i złoczyńców, która rozgrywa się za nasze pieniądze, za nasze 100 tysięcy złotych, żeby parę osób mogło pobiegać po jakimś lesie, pobiegać po jakimś magazynie czy po jakimś kawałku miasta i poudawać, że żyją w czasach Kuby Rozpruwacza, w czasach jakiegokolwiek innego momentu historycznego, czy pobawić się ubrani w skóry niedźwiedzi gdzieś tam na dalekiej północy. 100 tysięcy złotych twoich, moich, dzieci moich i pewnie jeszcze wnuków moich dzieciaków, bo to tyle będzie spłacane. 100 tysięcy złotych poszło w ręce tej fundacji i za te 100 tysięcy złotych zostanie zrobione coś, aby kilka osób czy kilkanaście osób mogło pobawić się w strojach z epoki w odgrywanie wielkich historii. To oczywiście przykład dość mocno ekstremalny, ale zobaczcie, dużo taniej od zabawy w strojach z epoki wychodzi dbanie o zdrowie psychiczne, bo mamy coś takiego jak 49 tysięcy złotych dla Wałeckiego Centrum Kultury na O2GA, za diabła nie wiem jak to czytać, odwaga chyba, projekt artystyczno-edukacyjny z pogranicza, i tu uwaga, teatru, zdrowia psychicznego i ekologii. Jestem przekonany, że ten teatr i ekologia są po prostu metodami na to, żeby pewne pieniądze otrzymać, natomiast to zdrowie psychiczne jest tutaj jak najbardziej na rzeczy. Ja myślę, że warto byłoby z tych 49 tysięcy złotych przeznaczonych na ów projekt Odwaga wydać na badania psychiatryczne, ale nie tego, kto składał wniosek, bo on wiedział, co robi, jest bardzo mądry, tylko na tych ludzi, którzy siedzieli w komisji i te pieniądze im przyznali. Trochę mniejsze pieniądze związane oczywiście ze słowami kluczami typu klimat, typu zrównoważony rozwój poszły dla Biblioteki Publicznej w Łazach na hasło kryzys klimatyczny oblicza. Wystarczy coś takiego napisać i 26 tysięcy złotych leci w waszą stronę. Trochę drożej wychodzi za to relacja moich, twoich pieniędzy i pieniędzy naszych dzieci i wnuków z instytucjami, które należą bezpośrednio do samorządowców, a szczególnie do samorządowców, którzy trzymają te najbardziej pancerne, najbardziej betonowe centrale pieniędzy, czy centrale władzy związane z PO. Patrzymy oczywiście tutaj na Trójmiasto, a przede wszystkim na Gdańsk. Gdańsk jest tym miejscem, które PO trzyma za twarz, albo jeśli posłuchać pewnych opowieści, jak ten układ gdański działa, to to Gdańsk trzyma PO za to miętkie tam od dołu, bo niestety jak popatrzymy sobie na wydatki związane z Gdańskiem, to tutaj robi się groźnie i robi się bardzo jednostajnie. Te instytucje dostają spore pieniądze i dostają te pieniądze wielokrotnie.
Dużo drożej bowiem niż te 26 tysięcy na sprawy klimatyczne związane z biblioteką w Łazach, czy nawet 100 tysięcy za kulturę biegania w ciuchach z epoki zapłacimy za naszą, a właściwie naszych pieniędzy, naszych podatków, tego długu, który my będziemy spłacać z Miejskim Teatrem Miniatura z Gdańska. To jest instytucja utrzymywana przez ekipę pani Dulkiewicz, bardzo, bardzo mocno dofinansowana, zajmująca się wieloma ciekawymi inicjatywami, wykonująca wiele ciekawych rzeczy, które w tym Gdańsku pozwalają pieniądze miejskie, ale jak widać również pieniądze państwowe, pieniądze całej Polski wysysać dla swoich. Jest prowadzona przez ludzi zaufanych, przez ludzi wielokrotnie nagradzanych przez panią prezydent Dulkiewicz, ludzi, którzy pamiętają dobre czasy Adamowicza i wszystkie inne dobre czasy związane z Układem Gdańskim. Ile nas będzie kosztował Teatr Miejski z Gdańska, ten Teatr Miniatura? No, otóż będzie nas kosztował tak, najpierw 100 tysięcy złotych za, i tu cytuję, ekologiczną produkcję spektaklu Gang Rodziny Duchów. Ja myślę, że tu warto by nagrać spektakl o gangu politycznym, który z Gdańska wyszedł i dzisiaj trzyma całą Polskę, ale na to pewnie 100 tysięcy, szczególnie wydane na ekologiczne taką opowieść, by nie wystarczyło. Kiedy już te 100 tysięcy pierwsze wydamy, zaraz zatem wydamy 99 tysięcy złotych, które pójdą na Sztuka się robi, teatralne rezydencje artystyczne. Zaraz potem następne 89 tysięcy wydamy na coś, co muszę przeczytać, bo to jest tytuł, a właściwie określenia, które mi się nie sklejają, mam tylko mgliste przekonanie. Uwaga, cytuję, IA łamane przez AI, czyli pewnie gdzieś sztuczna inteligencja albo inteligencja sztuczna, a potem Red Vibes, czyli 28 dni z życia dziewczyny. Jako człowiek, który nie tylko ma żonę, ale również dwie dorosłe córki, zakładam, że to jest coś związane z menstruacją i powiem szczerze, cieszę się. Cieszę się, że choć tutaj pokazali jasno, że dotyczy to tylko dziewczyn, a nie dowolnej ze 156 płci, bo przecież każdy może menstruować, nie tylko dziewczyna, nie tylko kobieta. Mamy więc tak, stówę na Gang z rodziny duchów, stówę na Sztuka się robi, 89 tysięcy na opowieść o menstruacji, a na koniec 33 tysiące złotych, tak również dla Teatru Miejskiego Miniatura z Gdańska, na rozwiązanie czy na coś, co nazywa się książka w roli głównej Ekosezon. Czymkolwiek jest ten cholerny ekosezon, czymkolwiek będzie ten projekt, nie mam bladego pojęcia. Teatr ten złożył jeszcze wniosek na kolejny projekt, ale on nie został uznany. Natomiast łącznie na te cztery projekty, które przeszły przez sito wyboru, którym zostały przyznane nasze publiczne polskie pieniądze, to 321 828 zł i 54 grosze. Okej, tak jak już Wam powiedziałem, to nie jest pół bańki na jacht, to nie jest pół bańki na solarium w pizzerii, to nie jest pół bańki na automaty do kawy, takie jakie były w tym właśnie KPO dla branży hotelarsko-restauracyjno-kawiarnianej.
Ale jest to nadal 321 tysięcy złotych. Kwota niemała, ja bym na pewno nie pogardził. Oczywiście takich idiotycznych albo zastanawiających nazw projektów, albo innych rzeczy, które tam są wpisane, jakichś spektakli, nagrań, filmów, stron internetowych jest na tych listach znacznie więcej. W ogóle ciekawych nazwisk, ciekawych nazw instytucji, takich, które od dekad wiemy, że są podwiązane pod lokalnych polityków, pod partie polityczne, albo po prostu pod lokalne układy miejskie, lokalne układy z danego regionu, jest na tej liście znacznie, znacznie więcej. Ale ja chciałem Wam pokazać tylko tych kilka smaczków. Dołączę w opisie odcinka linki do tych list wniosków na granty i na stypendia, które zostały zatwierdzone przez komisję związaną z KPO. Przejrzyjcie je sobie. To są spore listy w PDF-ach, ale to przegląda się bardzo szybko. Wystarczy popatrzeć na nazwy projektów, popatrzeć na nazwy instytucji, które te pieniądze dostały. Na samym końcu macie kwoty. Sprawa czysta, prosta, można to zrobić przy kawie albo gdzieś kiedyś wieczorem, siedząc sobie zamiast przed telewizorem, to w takim właśnie zestawieniu. Warto jest na to spojrzeć, bo myślę, że mamy tutaj nie tylko listę skandalicznie znanych z polityki, skandalicznie znanych z mediów, nazwisk i instytucji, ale mamy tutaj pewnego rodzaju pokazanie mechanizmu, który od wielu przecież lat już tak naprawdę stał się rakiem wszystkiego, co jest na styku biznesu prywatnego i pieniędzy publicznych, polityków i artystów, polityków i mediów, tego całego bałaganu, który kosztuje nas coraz więcej, a daje nam w zamian coraz mniej. Te idiotyczne cele, te idiotyczne pomysły, te znane nazwiska, te znane instytucje mają jedną wspólną cechę. Dzisiaj coraz mniej się liczy to, co masz do zaoferowania rynkowi, coraz mniej liczy się twój talent, coraz mniej liczy się twoja umiejętność sprzedaży pewnego pomysłu, pewnego projektu na tak zwanym wolnym rynku, a coraz bardziej liczy się to, kogo znasz i z kim jesteś ustawiony. Coraz więcej ludzi, coraz więcej firm, instytucji dawno już bowiem zrozumiało, że nie ma czegoś takiego jak prawo, jak zasady, jak sprawiedliwość czy jak uczciwość. Taka uczciwość w relacji człowieka ze społeczeństwem, człowieka ze społecznością, która go otacza. Liczy się to, kogo znasz, liczy się to, z kim jesteś ustawiony, komu możesz odpalić działę z tego, co on ci da, z pieniędzy, które nie on wypracował, tylko on o nich decyduje. Dzisiaj widać to już bardzo, bardzo mocno wszędzie. Najlepsze interesy robi się nie wtedy, kiedy robisz coś od zera, kiedy robisz coś sam własnymi rękami, własną głową, kiedy znajdujesz na to klienta, kiedy budujesz do tego jakby cały system dostarczania, budowania tych treści czy budowania tej wartości. Najlepsze interesy robi się wtedy, kiedy zyski są prywatne, a koszty są przerzucane na społeczeństwo, są przerzucane na podatnika, na państwo, a przez państwo na nas, na zwykłych jego obywateli.
I to jest to coś, co niestety napawa mnie potężnym niepokojem przed tym czytaniem listy projektów KPO, czy listów wniosków KPO, które zostały zatwierdzone do wypłaty, a zostały stworzone przez instytucje samorządowe, instytucje państwowe, przez urzędników, polityków i ludzi z NGO-sów, którzy kręcą się wokół pieniędzy państwowych na poziomie samorządów, na poziomie instytucji, tego tak zwanego otoczenia rządu, otoczenia służb państwowych. Coś mi mówi, że dopiero tam zaczną się te kwadratowe jaja, przy których te 30 tysięcy złotych na spódnicę, czy nawet pół bańki na jacht czy motorówkę, to będzie małe miki, to będzie drobiazg nie wart choćby jednego mojego słowa. Popatrzcie na te listy grantów, na te listy stypendiów, które Wam tutaj załączę w opisie odcinka, kto dostał, jakie pieniądze i na co. I przygotujcie się mentalnie na to, jak będziemy przeglądali listę projektów KPO, które zostały złożone i które wygrały pieniądze, które my będziemy oddawać na poziomie samorządów, na poziomie instytucji, tego wsparcia otoczenia rządowego, wszelkiego rodzaju NGO-sów, stowarzyszeń, fundacji, fundacji dla swoich i stowarzyszeń krewnych i znajomych królika. Musimy się takim projektom przyglądać, musimy je nagłaśniać, musimy je pokazywać, bo przez nie finansowani są ludzie, finansowane są organizacje, partie i ugrupowania, którym nigdy byście ręki nie podali i nie dalibyście złamanego grosza, choćby ci umierali z głodu. Takie pomysły, które szkodzą państwu, takie pomysły, które szkodzą nie tylko tym kosztem, którym nas obciążają, ale swoim wydźwiękiem, tym, co przekazują światu na temat Polski, na temat Polaków, takie pomysły musimy wynajdywać, oglądać z bliska i nagłaśniać, żeby można było następnym razem zablokować projekty, które dla Polski, dla polskości, dla Polaków są zwyczajnie szkodliwe, a nawet jeśli nie są szkodliwe w tej warstwie skutków społecznych, to na pewno są szkodliwe tym, że podnoszą zadłużenie naszego kraju. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Ja temat KPO będę oglądał z bliska i takie smaczki będę Wam na pewno przynosił i pokazywał jeszcze nie raz pewnikiem. Serdeczne dzięki, do zobaczenia następnym razem. Cześć!